Prawicowy prezydent, prawica triumfuje. Czy słusznie? Biorąc pod uwagę skalę burdelu, faszyzmu i strat skutkujących obniżeniem naszego standardu życia, powinno być siedemdziesiąt trzydzieści. Ale okej, propaganda, marne poczucie własnej wartości, ludzie wolą ideologię od pieniędzy, no nie każdemu do szczęścia pieniądze. Za to kampania wyborcza Nawrockiego to kompletne do. No, zero dojścia do grup społecznych, ignorancja dla kanałów oddolnych, impertynencja posunięta do granic i beton, który nikogo nie słucha. Prawica wygrała wyłącznie dzięki dziadostwu, jaki serwuje lewica. Niemniej wszystkim frustratom zdziwionym, że wygrał nieznany, wyjaśniam. Frakcje lewicowe już dawno przegięły. Prezydent ma co najmniej pięć możliwości rozwiązania parlamentu, a jak przegną bardziej, to wyprowadzi wojsko podparte dwoma milionami kibiców gotowych na śmierć nawet jutro i pozamiatane. Radykalizm i pozbawianie narodu niepodległości zawsze przynosiły krew i łzy. Nikt nie oczekuje, że radykalizm lewicowy będzie inny. Demokracja dała bandzie obesranych krzykaczy władzę krzywdzenia innych, to się w tym pławią, tylko nie wiadomo jak długo. W tej skali zaprowadzenia demokracji totalitarnej władzę ma ten, kto ma armię. Wojsko jest głównie prawicowe i ma prawicowych oficerów. Lewaki też tam są, ale można ich odseparować. Lewica, żeby się pozbyć problemu, musi wywrócić do góry nogami kadrę dowódczą, a niepokornych wysłać gdzieś na pewną śmierć na Ukrainę, jak to było pod Lenino. Oto były te wybory, więc swój bełkot o problemie destrukcji przez wetowanie ustaw, czy o mieszkaniu, gdzie notabene Nawrocki de facto wręczył człowiekowi klucze do mieszkania, a nie je zabiera jak Trzaskowski tysiącom rodzin, możecie zostawić dla twardogłowych. Leopolis <laughs> semper fidelis.